Karolina Dobrowolska, witam Państwa ponownie. Tak jak obiecałam, wróciłam do studia, ale jak najbardziej jestem za tym, że faceci do garów, a panie mogą dzisiaj odpoczywać chociażby na przepięknej zielonej trawce, bo pogoda będzie nam dzisiaj dopisywać, zwłaszcza teraz w centrum i na wschodzie. Jest bardzo dużo słońca. Na zachodzie pojawiają się przelotne opady. I po południu niestety ta pogoda się trochę popsuje. Na pewno będzie duszno, na pewno będzie gorąco. Może nie tak bardzo gorąco jak w ostatnich dniach, ale na pewno bardzo ciepło. Do tego burze, które będą przechodzić na początku na zachodzie kraju, a potem na wschodzie, bo ten front będzie dzisiaj płynął nad Polską, a jednocześnie zderzają nam się dwie masy powietrza. To ciepłe, nagrzane, które jeszcze mamy chociażby na południowym wschodzie, z tym chłodniejszym, które płynie z północnego zachodu. I to właśnie nad morzem będzie dzisiaj najchłodniej. Nad samym morzem piętnaście stopni, w Gdańsku siedemnaście, w Szczecinie dziewiętnaście. Jak widać Gdańsk, Poznań, Wrocław, Warszawa, całe południe, południowy wschód i Suwalszczyzna. Właściwie na przeważającym obszarze kraju prognozujemy burze, ale tak jak mówiłam, najpierw zagrzmi na zachodzie kraju, a potem te burze sobie przepłyną nad wschodnie regiony. To oznacza też, że na zachodzie po południu powinno być trochę przyjemniej, zaś burze, które miejscami na wschodzie mogą być gwałtowne, z ulewnym deszczem, gradem i tak jak mówiłam, tutaj głównie po południu. Najcieplej dzisiaj na Podkarpaciu, tutaj dwadzieścia siedem stopni, podobna temperatura też na Lubelszczyźnie. Suwałki dwadzieścia pięć i tak jak wspominałam na początku, piętnaście stopni nad samym morzem, zresztą jutro podobnie, tylko dwanaście stopni nad morzem. Więcej oczywiście za pół godziny. Do zobaczenia.